Bueno. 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 Właśnie kończymy trzeci dzień naszych saletyńskich spotkań Młodych w Dębowcu. Jak co dzień rozpoczęliśmy od wspólnej rozgrzewki przeprowadzonej przez naszą ulubioną grupę muzyczną. Potem odmówiliśmy wspólnie modlitwę poranną, czyli jucznie i zjedliśmy śniadanie. Konferencję przeprowadził dla nas diakon jezuita Dominik Dubiel, który przybliżył nam tematy rozeznawania woli Bożej oraz podejmowania decyzji. Podał nam cenne wskazówki i w jaki sposób rozwiązywać dylematy, które pojawiają się w naszych głowach. To jest mega ważne, żeby trochę poznać siebie i trochę poznać schematy, którymi kierujemy się w naszym myśleniu i ostatecznie przy podejmowaniu decyzji. Ignacy nazywa to nieuporządkowane przywiązania. Uwaga! Nie da się funkcjonować bez przywiązań. Przywiązania są czymś normalnym, w gruncie rzeczy dobrym. Nie? To jest część naszego życia, część naszego, naszego funkcjonowania. Tylko chodzi o to, żeby w miarę możliwości zdawać sobie sprawę z tego, do czego jesteście przywiązani w jakiś sposób troszeczkę bardziej y, intensywnie. to jest prosty przykład. Pragnienie bliskości, to jest rzecz, która jest najlepsza na świecie, najzdrowsza na świecie, bardzo ważna i absolutnie niezbędna dla naszego bycia człowiekiem. Tylko że jeśli to przywiązanie dobre, jest nieuporządkowane, to może skutkować patologicznym lękiem przed osamotnieniem i odrzuceniem. Znowu, ten, jakby, obawa przed, przed byciem samym, samemu samotnym jest, jest normalna i dobra, ale chodzi o sytuacje, w których to nas zupełnie przytłacza. Bo może być tak, że boimy się wyrazić w ogóle własne zdanie, żeby ktoś nas nie wyśmiał, żebyśmy nie zostali wtedy sami. Albo Funkcjonujemy w jakimś schemacie od tylu lat i w ogóle nie jesteśmy w tym schemacie szczęśliwi, w tym miejscu, gdzie się znajdujemy w tym momencie w życiu, ale boimy się podjąć decyzję o zmianie, no właśnie, żebyśmy, żebyśmy nie zostali sami później. I tak w w tym. Zawsze podjęcie decyzji wiąże się ze stratą. Czyli jeśli wstępuję do zakonu, to się wiąże z tym, że nie będę miał żadnych dzieci, na przykład. Albo jeśli wychodzę za mąż. To oznacza, że rezygnuje z wszystkich innych, innych mężczyzn świata. Tak? Albo jak przeprowadzam się do jakiegoś miasta, to oznacza, że rezygnuję z bliskości z osobami, którzy żyją w innym miejscu. Więc każda decyzja wiąże się ze stratą. I warto sobie zdać po prostu z tego sprawę, żeby, żeby nie, bać się, nie bać się strat. Rzeczywistość po prostu tak funkcjonuje, nawet w przyroda tak funkcjonuje, że coś obumiera. Coś później się, się rodzi do nowego życia. Podzieliliśmy się na mniejsze grupki, w tych rozwinęliśmy tematy poruszone podczas konferencji. A o godzinie 14.30 odbył się najważniejszy punkt każdego dnia, czyli wspólna Eucharystia. Podczas której wspomniany wcześniej diakon wygłosił dla nas słowo Boże. I czasami jasne, może nam brakować siły, wiary, nadziei, bo w naszym życiu ciągle się, dzieje się to samo. Ciągle czekamy na tego, na tego pragnionego Izaaka. Czymkolwiek jest ta obietnica Pana Boga w naszym życiu, nie? To sobie każdy musi odpowiedzieć osobiście, na co czeka, co mu Pan Bóg obiecał. I chociaż ciągle popełniamy te same błędy, te same kombinacje w naszym życiu, które, no tak jak ta historia Haggaz i Izmaela, komplikują nam życie, komplikują życie innym. Jednak nasz Pan, Bóg Żywy, jest z drugiej strony Bogiem zmiany, Bogiem dynamicznym, Bogiem, który, jak mówił święty Ignacy nie przestaje pracować i trudzić się dla naszego dobra nie przestaje nam obficie błogosławić i obdarowywać dobrym w tej sytuacji w której się znajdujemy tu i teraz i niezależnie od tego z jakiego powodu znaleźliśmy się w tej sytuacji nasze błędy nasze potknięcia nie są w stanie sprawić żeby pan bóg przestał być wierny przymierzu żeby pan bóg przestał nas kochać żeby przestał szukać sposobności żeby okazać nam swoją czułość swoją życzliwość Następnym punktem naszego programu była konferencja, która była podzielona na grupę męską oraz grupę żeńską. Grupę żeńską prowadziła Zuzia Bukowska, a chłopaków miał Michał, jej mąż. Zuzia podzieliła się z nami swoim świadectwem. Przypomniała każdej z nas, że Bóg ma dla nas wspaniały plan. W końcu on stworzył cały świat, więc wie najlepiej, co nas uszczęśliwi. Wystarczy, że o niego spytamy, co z naszym powołaniem a na pewno usłyszymy odpowiedź i będziemy szczęśliwe. Razem z Michałem poruszyliśmy tematy męstwa, odpowiedzialności i dojrzałości, a dla lepszego zrozumienia PAKS podzielił się z nami świadectwem swojego życia. Dzień zakończyłyśmy koncertem naszego ulubionego zespołu, czyli Młodych Kotów, który jest nieodłącznym elementem ostatnich spotkań Młodych Dębowców. Thank you.